Cześć, witajcie. W tym filmiku pokażę Wam moją całą hodowlę. Tutaj są głównie nioski. Właśnie widzimy. Z nich zostanie tylko jakieś 10 niosek. Głównie raczej te młode. Liliputki też zostaną. Zielononóżki myślę. Właśnie wandoty planuję jeszcze sprzedać. Jakoś nie chce mi się ich hodować. Nie podoba mi się jakoś ta rasa tych kur. Jeśli by był ktoś zainteresowany, chętnie sprzedam. W skład wchodzą dwie kurki, kogut. Tu jest jedna. Tutaj jest druga. I jeszcze gdzieś kogut. O, i tam jest kogut właśnie. Widzimy. Mam około teraz 30 kurek. Około 20 będzie niosek. Hamburgi również mam. O, tam widzimy. Mam kwokę hamburga z kurczętami. One raczej tak wszędzie chodzą. Ma ich 10 sztuk. O, widzimy. Młoda tęczanka tam się pojawiła. Więc w hodowli na zimę właśnie mam zamiar zostawić z 10 niosek, z 8 liliputek. Do koguta brahmy planuję dokupić dwie kury. Od takiego pana z wieprza prawdopodobnie. Będą to prawdopodobnie już roczne kury. Tak więc to są głównie już starsze kury. Ta tutaj nioska to już ma 3 lata, więc prawdopodobnie pójdzie na rosół. Bądź jeśli ją ktoś będzie chciał, to ją sprzedam. Mam około 10 takich. Cena będzie niska oczywiście, bo to już kura stara. Tutaj mam właśnie młode dominanty, które były na wcześniejszym filmie. One zostają. Właśnie jedna zaczęła już młoda nosić. Oto właśnie ona tutaj. To są z własnych lęgów wszystko. Te są moje pierwsze właśnie tutaj. Ta czerwona co jest. To jest z pierwszego lęgu właśnie. Tu są młode zielononóżki, koguty z drugich lęgów. Tam jeszcze raz właśnie moje kurczęta. 10 sztuk, różne rasy. No to chyba na tyle w tym filmiku. Właśnie mam zamiar jeszcze właśnie sprowadzić te dwie brahmy i może jakieś białoczuby. Z czubatek mam tylko w tej chwili jedną kurkę właśnie o tam.
Widzimy. Czubatka jedna. Było ich więcej, ale poginęły właśnie. Liliputek mam około 10 takich. Też mogę chętnie odsprzedać. Cena 15 zł, z kołutkiem za 25. Właśnie. Nie ma tutaj wszystkich kurczęć, właśnie jajka niesie. No to by było na tyle w tym filmiku, więc cześć.